Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego na starych fotografiach z XIX wieku, gdzie rzekomo uwieczniono budowę wielkich katedr, kapitolów i pałaców, widzimy nie tyle proces wznoszenia od podstaw, ile dziwne rusztowania otulające już gotowe, ale z jakiegoś powodu podupadłe budynki? Uczono nas, że wiek XIX to epoka boomu przemysłowego i rozkwitu architektury. Ale co jeśli powiem wam, że to była epoka największego w historii wandalizmu? Epoka, kiedy antyczne dziedzictwo, które otrzymaliśmy od poprzedniej, o wiele bardziej rozwiniętej cywilizacji, masowo szpecono, obkładano tanią cegłą i przerabiano na prymitywne średniowiecze, aby ukryć prawdę o naszej przeszłości. Zostaliście oszukani. Wszystko, co widzicie wokół, w historycznych centrach naszych miast, to nie jest rezultat geniuszu architektów XIX stulecia. To rezultat grandioznego fałszerstwa, które nazwano niegroźnym słowem restauracja. Przyjrzyjcie się uważnie oficjalnej chronologii. Mówi się nam, że w połowie XIX wieku praktycznie jednocześnie na całym świecie, od Wiednia po Waszyngton, od Paryża po Melbourne, rozpoczyna się gorączka budowlana. W miastach, gdzie nie ma ani ciężkiego sprzętu, ani rozwiniętej logistyki, ani wystarczającej liczby wykwalifikowanych pracowników, nagle, jak grzyby po deszczu, wyrastają gigantyczne budowle w stylach antycznym, gotyckim i neoklasycystycznym. Historycy twierdzą, że to budowali brodaci mężczyźni w łapciach i robach, uzbrojeni jedynie w dłuto, drewniany młotek i siłę pociągową koni. Ale odrzućmy emocje i włączmy zimną logikę oraz matematykę. Aby zbudować jeden taki budynek, na przykład Operę Wiedeńską lub budynek parlamentu w Budapeszcie, potrzebne są miliony ton obrobionego kamienia. Nie tylko brukowców, ale idealnie oszlifowanych bloków, dopasowanych z dokładnością do milimetra. Oficjalna historia milczy o tym, gdzie znajdowały się kamieniołomy zdolne dostarczyć taką objętość produkcji w ciągu kilku lat. Milczy o tym, jak te miliony ton dostarczano do centrów gęsto zaludnionych miast po drogach gruntowych, które po pierwszym deszczu zamieniały się w nieprzejezdne błoto. Wyobraźcie sobie logistykę. Sznury dziesiątek tysięcy furmanek blokujących ruch na dziesięciolecia. Ale na starych fotografiach widzimy puste, czyste ulice. Gdzie góry gruzu budowlanego? Gdzie baraki dla armii robotników? Gdzie składy materiałów? Ich nie ma. Za to są gotowe budynki, które po prostu czyszczą, malują albo przerabiają. Moja teoria, oparta na analizie tysięcy archiwalnych zdjęć i rysunków, głosi, że XIX wiek był czasem zawłaszczania. Nowe władze, które zajęły opustoszałe miasta po jakiejś globalnej katastrofie, stanęły przed problemem. Żyły wśród majestatu, którego nie mogły ani powtórzyć, ani nawet porządnie wyremontować. Te budynki były zbyt doskonałe. Ich architektura krzyczała o technologiach niedostępnych ludziom, którzy dopiero co wynaleźli silnik parowy.
Pozostawienie wszystkiego tak, jak było, było niemożliwe. Wywołałoby to u ludności niepotrzebne pytania. Kto zbudował te gigantyczne łuki? Po co drzwi o wysokości 5 metrów? Dlaczego okna schodzą głęboko pod ziemię? I wtedy uruchomiono projekt globalnej przebudowy. To, co dziś nazywamy stylami historycznymi, neogotyk, neorenesans, neobarok, to w swej istocie kamuflaż. Zadaniem architektów tamtych czasów było nie budowanie, a ukrywanie. Zbijanie idealnych sztukaterii, które nie odpowiadały nowym dogmatom religijnym czy politycznym. Zamurowanie zbędnych okien cegłą. Zmniejszanie otworów drzwiowych, aby pasowały do wzrostu zwykłego człowieka, a nie giganta. Najstraszniejsza zbrodnia popełniana była na fasadach. Pierwotnie wiele z tych budynków zostało stworzonych z białego kamienia lub sztucznego geopolimerowego betonu najwyższej jakości. Ale nowi panowie życia zaczęli masowo obkładać je prymitywną czerwoną cegłą i pokrywać tynkiem. Spójrzcie na zniszczone wojną budynki w Europie. Bardzo często spod warstwy odpadającego tynku i XIX-wiecznej ceglanej zabudowy prześwituje zupełnie inna struktura. Potężne, idealnie równe bloki. Murarstwo poligonalne, którego nie da się stworzyć ręcznym narzędziem. Cegła to pasożyt na ciele starożytnej architektury. To materiał cywilizacji, która utraciła technologię odlewania kamienia i jest zmuszona lepić swoje domki z wypalanej gliny. Mówi się nam, tak budowano, to jest mur podstawowy, a na wierzchu okładzina. Ale po co robić mur podstawowy gorzej i bardziej prymitywnie niż to, co znajduje się pod nim? Dlaczego w fundamentach tak zwanych budynków XIX wieku znajdujemy bloki ważące dziesiątki ton, a wyżej idzie krzywa cegła? Odpowiedź jest oczywista. Fundament i szkielet budynku stały tu setki, a może i tysiące lat, zanim na plac budowy przyszedł pierwszy oficjalny architekt z rysunkiem w ręku. Jeszcze jeden rażący fakt to brak dokumentacji projektowej. Tak, pokazują nam piękne akwarelowe rysunki fasad, które nazywają projektami. Ale każdy inżynier budowlany powie wam, że zbudowanie budynku na podstawie ładnego obrazka jest niemożliwe. Potrzebne są tysiące stron obliczeń, wytrzymałość materiałów, hydraulika, schematy komunikacji. Gdzie one są? Dlaczego dla większości wielkich budów XIX wieku nie zachowały się rysunki robocze, kosztorysy i dzienniki prowadzenia prac? Mówi się nam, że spłonęły w archiwach. Zadziwiający zbieg okoliczności. Archiwa płoną właśnie tam, gdzie trzeba ukryć prawdę o pochodzeniu budynków. A może tych rysunków nigdy nie było? Może te akwarele rysowano z natury, już z gotowych obiektów, po prostu dorysowując im nowe elementy dekoracyjne, aby przedstawić pożądane jako rzeczywiste. Zbliżamy się do najciekawszego momentu, do tak zwanej antycznej ruinacji. W XVIII i XIX wieku artyści, tacy jak Piranesi czy Hubert Robert, masowo rysowali ruiny.
Oficjalna nauka nazywa to kaprysem, modą na ruiny, fantazją autorów. Mówi się nam, że arystokraci specjalnie budowali u siebie w parkach ruiny, aby oddawać się melancholii. Zastanówcie się nad absurdalnością tego twierdzenia. Czy zbudujecie u siebie na działce spalony szop, żeby się smucić? Nie. Ci artyści pracowali jak fotografowie swoich czasów, dokumentowali rzeczywistość, rysowali to, co widzieli. Gigantyczne, zrujnowane kompleksy, zarośnięte drzewami, zasypane ziemią i gliną. I właśnie te kompleksy potem zaczęto restaurować, a dokładniej przebudowywać pod potrzeby nowej cywilizacji. Czy nie wydaje wam się dziwne, że wiele muzeów, teatrów i dworców wygląda jak świątynie? Dlaczego przy budynku giełdy lub banku stoją antyczne kolumnady? Funkcjonalnie nie są tam potrzebne. Zasłaniają światło, są drogie w utrzymaniu. Ale jeśli założyć, że te budynki pierwotnie miały zupełnie inne przeznaczenie, być może techniczne lub energetyczne, to wszystko staje się jasne. Nowi właściciele po prostu wprowadzili się do pustych korpusów, zawiesili szyld bank i zaczęli prowadzić interesy, przy okazji zbijając z fasad niezrozumiałe dla nich symbole i zastępując je herbami swoich królów. To było przejęcie, wrogie przejęcie na skalę planetarną. I abyśmy my z wami nie domyślili się, że żyjemy na ruinach, wymyślono bajkę o stopniowym rozwoju architektury. Ale jeśli zaczniecie zestawiać daty budowy, liczbę ludności i poziom technologii, ta bajka rozpadnie się w proch. Odrzućmy romantyzm i weźmy do ręki kalkulator, ponieważ matematyka to najgorszy wróg oficjalnej historii. Opowiada się nam bajki o tym, jak w XIX wieku, dosłownie w ciągu kilku dziesięcioleci, zbudowano całe kwartały Paryża, Londynu, Moskwy i Nowego Jorku. Historycy twierdzą, że to była epoka burzliwego wzrostu, ale spójrzmy na raporty demograficzne z tamtego czasu. Populacja dużych miast wtedy stanowiła tylko niewielką część współczesnej, przy czym większość mieszkańców to biedacy, dzieci, starcy i personel obsługujący. Prawdziwych mężczyzn w wieku produkcyjnym, którzy mogliby pracować na budowie, było krytycznie mało. A teraz porównajcie to z rozmiarem budowy. Mowa tu nie o tysiącach, a o miliardach cegieł. Aby wyprodukować taką ilość wypalanej cegły, potrzeba nie tylko glinianych kamieniołomów, ale gigantycznych zakładów przemysłowych pracujących przez całą dobę. Ale gdzie one są? Na mapach XIX wieku widzimy pojedyncze manufaktury ceglane, których wydajność fizycznie nie mogła pokryć nawet 1% rzeczywistej zabudowy. Ale nawet jeśli dopuścić cud i wyobrazić sobie, że cegły materializowały się z powietrza, pojawia się problem paliwa. Do wypalania gliny potrzebne są kolosalne temperatury i, co za tym idzie, góry węgla lub drewna.
Gdyby oficjalna wersja była prawdą, wszystkie lasy Europy i Ameryki zostałyby wycięte w pień już w połowie wieku, a miasta pokryłby wieczny smog z pieców. Jednak na starych panoramach widzimy czysty horyzont i nietknięte lasy. To jest sprzeczność techniczna, której nie da się wyjaśnić tradycyjnymi metodami. Idźmy dalej. Logistyka. To jest pięta achillesowa każdego historycznego fałszerstwa. W XIX wieku głównym transportem był koń. Jeden koń może przewieźć ograniczony ładunek i wymaga codziennej pielęgnacji, jedzenia i wody. Gdyby do miast rzeczywiście sprowadzano miliony ton materiałów budowlanych do wznoszenia tych gigantycznych kompleksów, ulice zamieniłyby się w nieprzejezdne rzeki gnoju i błota. Kolaps transportowy sparaliżowałby życie każdego megamiasta. Obliczenia logistyczne pokazują, aby zbudować na przykład historyczne centrum Petersburga lub Wiednia tymi metodami i w tych terminach, o których kłamią nam podręczniki, potrzebna byłaby ilość transportu konnego przekraczająca populację tych miast trzykrotnie. To jest absurd. To jest fizyczna niemożność. A teraz spójrzcie na tak zwaną warstwę kulturową. To jest chyba najbardziej bezczelne kłamstwo, którym karmią nas archeolodzy. Mówi się nam, że przez kilkaset lat poziom ziemi podniósł się o kilka metrów z powodu kurzu, brudu i działalności człowieka. Mówicie poważnie? Spójrzcie na swój dom. Czy znacznie zapadł się pod ziemię przez ostatnie 50 lat? Nie. Ale z jakiegoś powodu budynki XIX wieku są masowo pogrążone w gruncie aż po pierwsze, a nawet po drugie piętro. Mówi się nam, że to są piwnice. Ale po co robić w piwnicy pełnowartościowe okna, drzwi i łuki, które opierają się o ślepą ścianę ziemi? Po co ozdabiać podziemne piętra skomplikowaną sztukaterią, której nikt nie zobaczy? Odpowiedź jest prosta i przerażająca. To nie są piwnice. To były dawne partery. Budynki nie były budowane pod ziemią, zostały zasypane. I tu dochodzimy do sedna wandalizmu pod pozorem restauracji. Ci, którzy przybyli do tych miast w XIX wieku, nie budowali tych domów. Oni je odkopywali. Właśnie dlatego na starych zdjęciach widzimy ziemne rowy wzdłuż fasad, które historycy przedstawiają jako układanie instalacji. Nie układali rur, oni uwalniali wejścia. Ale odkopanie wszystkiego było niemożliwe. Zbyt dużo gruntu, zbyt mało zasobów. Dlatego podjęto decyzję zasypać dolne piętra ostatecznie, zamieniając je w piwnice, a wejścia przenieść na poziom drugiego piętra, dobudowując do nich prymitywne ganki i schody, które architektonicznie zupełnie nie pasują do majestatycznych fasad. Spójrzcie na dysproporcje.
Ogromne drzwi, przeznaczone dla 3-metrowych gigantów i małe, żałosne klamki przybite gdzieś na samym dole, aby mógł do nich sięgnąć zwykły człowiek. Gigantyczne klatki schodowe, na których trzeba stawiać drobne kroki, ponieważ stopnie są dla nas zbyt szerokie i wysokie. To obca architektura. Jesteśmy w niej jak dzieci ubrane w marynarkę ojca. I aby ta marynarka choć jakoś leżała, nowi właściciele zaczęli ją przerabiać. Wstawiali stropy międzypiętrowe, dzieląc wysokie sale na 2-3 piętra, aby zwiększyć powierzchnię użytkową i zaoszczędzić na ogrzewaniu. Przecież ogrzanie sal z 6-metrowymi sufitami, nie mając elektryczności atmosferycznej ani innych zapomnianych technologii, zwykłym drewnem opałowym jest niemożliwe. Wandalizm polegał na prymitywizacji. Starożytne systemy wentylacji i ogrzewania, których zasady działania wciąż nie do końca rozumiemy, bezlitośnie niszczono i zastępowano dymiącymi piecykami kozami. Unikalne świetliki zamurowywano cegłami. Otwory łukowe zamurowywano, pozostawiając małe prostokątne okienka. To nie była budowa stulecia. To był globalny remont mający na celu adaptację mieszkań wysoce rozwiniętej cywilizacji do potrzeb ocalałych, którzy ledwo umieli czytać. Ukrywali ślady katastrofy, zamazując pęknięcia tynkiem i podając ruiny za nową zabudowę. Ale co dokładnie spowodowało tę katastrofę? Skąd wzięły się tony gliny i gruntu, które zasypały partery budynków na całym świecie? Dlaczego oficjalna nauka wymyśliła termin warstwa kulturowa, aby wyjaśnić niewytłumaczalne? Jeśli myślicie, że zasypane piętra to lokalny problem kilku starych miast, jesteście w głębokim błędzie. To zjawisko o skali planetarnej i właśnie ono jest kluczem do zrozumienia, co wydarzyło się w połowie XIX wieku. Geolodzy i alternatywni badacze przeprowadzający analizę chemiczną gruntu, którym zasypane są partery budynków od Omska po Montreal, dochodzą do szokującego wniosku. Ten grunt jest identyczny. To nie jest próchnica, nie śmieci i nie ślady działalności życiowej, jak twierdzi oficjalna nauka. To jednorodna glina lub ił bez domieszek humusu. Takie zjawisko jest możliwe tylko w jednym przypadku. Jeśli na miasta z nieba spadł potok błota, wody i gruntu, albo jeśli nastąpił proces upłynnienia gruntów w wyniku potężnego wstrząsu sejsmicznego lub energetycznego. Żyjemy na cmentarzu poprzedniej cywilizacji, a nasze domy stoją po kolana w błocie tej katastrofy. Teraz spójrzmy na najwcześniejsze fotografie z XIX wieku. To tak zwane dagerotypy z lat 40. i 50. Co na nich widzimy? Majestatyczne aleje Paryża, Rzymu, Sankt Petersburga, Berlina. Grandiozna architektura, iglice, kolumny, kopuły. Ale na tych zdjęciach jest jeden przerażający szczegół, od którego krew stygnie w żyłach. Na ulicach nie ma ludzi. W ogóle. Miasta są absolutnie martwe.
Oficjalni historycy próbują się usprawiedliwiać niedoskonałością techniki. Mówią, że czas naświetlania był zbyt długi, a poruszający się ludzie po prostu się rozmazywali i znikali. To kłamstwo obliczone na ignorantów. Nawet przy długim czasie naświetlania tłum zostawiłby widmowe ślady, rozmyte plany. Ale ulice są dziewiczo puste. Nie ma tam ani powozów, ani koni, ani handlarzy. Tylko samotne postacie, które wyglądają jak przypadkowi ocaleni w postapokaliptycznym świecie. Te fotografie to dokumentalny dowód na to, że miasta stały puste. Ludność została zniszczona lub ewakuowana, a ci, którzy przyszli później, w połowie XIX wieku, przyszli na gotowe. Jesteśmy cywilizacją squattersów, która zasiedliła cudze pałace. Właśnie tym tłumaczy się ten wandalizm, który nazywamy remontem. Nowi mieszkańcy nie rozumieli przeznaczenia wielu budowli. Weźmy na przykład tak zwane twierdze gwiaździste. Jest ich tysiące na całej planecie, a ich geometria poraża wyobraźnię. Oficjalna wersja głosi, że to bastiony do obrony przed artylerią, ale każdy inżynier wojskowy powie wam, że taka złożona forma z mnóstwem promieni tworzy masę martwych stref i jest niewygodna do obrony. Co więcej, wiele z tych gwiazd znajduje się na nizinach, co czyni je bezsensownymi jako fortyfikacje. Jednakże, jeśli spojrzeć na te gwiazdy z góry, uderzająco przypominają schematy gigantycznych płyt, obwodów rezonansowych lub magnetronów. W XIX wieku rozpoczęła się masowa kampania niszczenia tych obiektów. Zrywano je, zasypywano ziemią, przebudowywano na parki i więzienia. Dlaczego? Ponieważ były to elementy globalnego systemu energetycznego przeszłości. Obiekty te mogły generować lub odbierać energię, której natura jest nam nieznana. Nowe władze, które przejęły świat, panicznie bały się, że ludzie przypadkowo aktywują te mechanizmy. Wiedza została utracona lub odebrana, a same urządzenia zniszczone pod pozorem zagospodarowania terenów. To, czego nie dało się zniszczyć, przerabiano do niepoznaki, zmieniając funkcjonalność z technologicznej na religijną lub administracyjną. Zwróćcie uwagę na metalowe wiązania w murarstwie starożytnych katedr i budynków. Mówi się nam, że to są ściągi dla wytrzymałości, ale metal w kamieniu przy zmianach temperatur rozszerza się i rozrywa mur. Starożytni budowniczowie nie mogli popełnić takiego dziecinnego błędu, zatem te metalowe konstrukcje miały inną funkcję. Być może były to przewodniki. Całe miasto było gigantycznym mikrochipem, gdzie katedry z ich kopułami pokrytymi pozłotą i zwieńczonymi dziwnymi antenami, które teraz nazywamy krzyżami, działały jako odbiorniki elektryczności atmosferycznej. W XIX wieku ten system został wyłączony. Anteny zastąpiono symbolami religijnymi, okablowanie wyrwano, a stacje zamieniono w miejsca modlitw. Chodzimy po ruinach elektrowni i modlimy się do generatorów, myśląc, że tak było zawsze.
Katastrofa XIX wieku nie tylko zasypała miasta gliną. Ona zatarła pamięć. Nastąpiło tak zwane ponowne uruchomienie. Do opustoszałych miast zaczęto sprowadzać nową ludność. Skąd się wzięli? To jedno z najstraszniejszych pytań. Istnieje teoria, że ludność odbudowywano sztucznie, wykorzystując technologię klonowania lub inkubacji, których ślady znajdujemy w dziwnych instytucjach tamtego czasu, zwanych domami wychowawczymi. Ale o tym panuje całkowita cisza w podręcznikach. Special instruction. I will not include any conversational phrases or disclaimers. I will only provide the Polish translation of the given text, maintaining the original structure and meaning. Nas zmuszono do uwierzenia, że jesteśmy potomkami małp, które powoli ewoluowały, choć wszystkie fakty krzyczą o tym, że jesteśmy zdegradowanymi potomkami bogów albo sztucznie wyhodowaną rasą zasiedloną w zniszczonym Edenie. Spójrzcie na posągi z tamtego czasu. Marmurowe welony, najdelikatniejsza praca, imitacja tkaniny w kamieniu. Rzeźbiarze XIX wieku nie byli w stanie tego powtórzyć nawet przy użyciu najlepszych narzędzi. Jedynie kopiowali, tworząc toporne podróbki. Technologia odlewania kamienia, technologia zmiękczania granitu, wszystko to zostało zapomniane natychmiast. Dlaczego? Ponieważ nastąpiło zerwanie pokoleń. Ci, którzy posiadali wiedzę, zniknęli. Pozostali tylko ci, którym wręczono kilof i łopatę i kazano odkopać wejścia. Historia to nie nauka o przeszłości, to narzędzie zarządzania przyszłością, a w XIX wieku to narzędzie zostało doszlifowane do perfekcji. My z wami przeanalizowaliśmy fizyczne dowody fałszerstwa, niemożliwą architekturę, zasypane piętra, brak mocy produkcyjnych. Ale wandalizm fizyczny był tylko połową roboty. Główna operacja prowadzona była w ludzkich umysłach. Aby nowi mieszkańcy zajętych miast nie zadawali zbędnych pytań o to, kto zbudował te pałace i dlaczego jest w nich tak zimno, trzeba było całkowicie przepisać kronikę wydarzeń. Trzeba było stworzyć iluzję liniowego postępu, gdzie my, szczyt ewolucji, a nasi przodkowie brudni dzikusy, którzy modlili się do koła. W tym celu przeprowadzono największe w historii czyszczenie informacyjne, które nazywam terrorem papierowym. Przypomnijcie sobie, jak często w XIX wieku płonęły biblioteki. Mówi się nam oświetlenie świecowe, drewniane stropy, nieostrożność. Ale płoną z jakiegoś powodu właśnie skarbce unikalnych rękopisów i starych map. To nie są przypadki, to celowe niszczenie dowodów. Te nieliczne księgi, które rzekomo dotarły do nas z głębokiej starożytności, w rzeczywistości są przepisane kopiami stworzonymi właśnie w tym okresie. Mnisi przepisywacze, zapomnijcie.
To były całe biurokratyczne działy nowej administracji, które fabrykowały kroniki, wstawiając do nich potrzebne dynastie i wydarzenia i niszczyły oryginały. Spójrzcie na mapy sprzed 1771 roku. W pierwszym wydaniu Encyklopedii Brytyjskiej, której jeszcze nie zdążono ocenzurować, ogromna część Eurazji i Ameryki Północnej jest podpisana jako Wielka Tartaria. To gigantyczne państwo ze swoimi flagami, herbami i stolicami. Gdzie ono jest w podręcznikach historii? Nie ma go. Zostało wymazane. Na mapach XIX wieku w tym miejscu są już białe plamy lub rozdrobnione terytoria. Dokąd zniknęło imperium, które było większe niż rosyjskie i brytyjskie razem wzięte? Zostało ono zniszczone nie tylko fizycznie w trakcie tych samych katastrofalnych wydarzeń, ale i mentalnie, wymazując samo wspomnienie o nim. Wymyślono nam jarzmo mongolsko-tatarskie, aby wyjaśnić obecność wschodnich artefaktów i genetyki, wywracając wszystko do góry nogami. Wielka cywilizacja została przekształcona w ordę koczowników na niskich koniach. A teraz o najważniejszym triku, o chronologii. Czy kiedykolwiek czuliście, że epoki historyczne są jakoś podejrzanie do siebie podobne, że scenariusze wojen i rewolucji się powtarzają? To dlatego, że nasza historia jest sztucznie wydłużona. Oficjalna skala chronologiczna została zatwierdzona właśnie w tym okresie przeobrażenia świata. Aby ukryć fakt, że antyk z jego niewiarygodnymi technologiami był dosłownie wczoraj, między nami a nim wstawiono 1000 lat wymyślonego średniowiecza. Ciemne wieki, brud, dżuma, inkwizycja – ten bufor został stworzony specjalnie, aby zerwać więź czasów. Wpojono nam, że rzymskie akwedukty i greckie świątynie to sprawy dawno minionych dni, do których nic nam do tego. Ale jeśli usunie się tę sztuczną lukę, okaże się, że tak zwani antyczni bogowie i bohaterowie to właśnie ci sami budowniczowie, których domy zasiedliliśmy po katastrofie. W XIX wieku uruchomiono maszynę masowej edukacji. Pruski model szkoły, który jest obecnie używany na całym świecie, został stworzony nie dla oświecenia, lecz dla standaryzacji myślenia. Dzieci odrywano od tradycji rodzinnych i ładowano im do głów jedną, zatwierdzoną odgórnie wersję rzeczywistości. Zabroniono im myśleć, kazano im zapamiętywać. Właśnie wtedy wdrożono koncepcję, że dawniej ludzie byli głupsi. To idealna obrona psychologiczna. Jeśli wierzymy, że przodkowie byli prymitywni, nie będziemy szukać w ich dziedzictwie utraconych technologii. Będziemy patrzeć na piramidy i myśleć, że to grobowce, a nie urządzenia techniczne. Będziemy patrzeć na katedry i widzieć miejsca do modlitw, a nie rezonatory akustyczne. Reforma językowa to kolejny akt wandalizmu. W XIX wieku na całym świecie zmieniają się alfabety, upraszcza się gramatyka, znikają obrazy liter.
Zostało to zrobione po to, aby nowe pokolenia fizycznie nie były w stanie przeczytać starych tekstów, nawet gdyby przetrwały. Odcięto nas od pola informacyjnego przeszłości, tak jak odcina się internet w zbuntowanym regionie. Mówimy nową mową, która nie jest w stanie przekazać złożonych koncepcji porządku świata. Zmiana kalendarza zakończyła ten proces. Przeniesiono nas na nową rachubę czasu, całkowicie myląc daty. Nikt z nas teraz nie może z pewnością powiedzieć, który to naprawdę rok. 1812, a może 500 któryś od stworzenia świata w Gwiezdnej Świątyni, albo 201 po katastrofie. Zgubiliśmy się w czasie. Jesteśmy cywilizacją z amnezją, która obudziła się na reanimacji i uwierzyła w tę legendę, którą przeczytał jej lekarz przy łóżku. Ale ten lekarz to oszust. Nosi fartuch naszego ojca, ale w jego kieszeniach dokumenty własności naszego domu. Oficjalna historia XIX wieku to naprędce zszyta kołdra patchworkowa mająca na celu przykrycie zwłok wielkiej epoki. Szwy tej kołdry trzeszczą we wszystkich kierunkach. Demografia się nie zgadza, logistyka nie działa, technologie są nieobecne. Ale my nadal wierzymy w to kłamstwo, ponieważ prawda zbyt przeraża. Prawda oznacza, że nie rozwijamy się, lecz degradujemy, że żyjemy na resztkach dawnego luksusu, dojadając zapasy, które stworzyli nie my. I co najważniejsze, prawda oznacza, że katastrofa może się powtórzyć, ponieważ tak naprawdę nie zrozumieliśmy, co ją wywołało poprzednim razem.